Hej widzowie! Nagrywamy dzisiaj odcineczek z nowego update'u. Jest ze mną Amelka, moja widzka. Pozdrawiam serdecznie i dzisiaj będziemy robić jakby taki opening nowego update'u e, na Brookhaven i zobaczymy, co jest nowego, co zostało i tak dalej. No widzę, że to jest jakaś nowa pierwsza rzecz. Coś arkada. Ej, ar jest taka ta galeria arkady. Wow, ale to super! Ja wolę chyba motor, motor szkoda, że to jakby nie działa, tylko to jest jakby takie ten. Ui! To jest fajne. <laughs> Dobra, tańczymy. Mm. Y. Czekaj, co? To gdzie nowe Game Passy, czy co? Czemu to jest jakby Dress to Impress? Aha! Aha! Fajnie. Dobra, tańcujemy. Tańcujemy na Brookhaven. Tilili, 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 tilili. Ale fajne. Dobra. Chodźmy, yy, weźmy sobie kolejny ten i zobaczmy, co tu, ten nowy... A tutaj co się stało? Dobra, nieważne. Idziemy. Dobra, no to... Ej, tam jest ten dom, ale on jest ładny. Ty, te domy są mega ładne. Dobra, kurde, mam jakiś licznik. Ten. A który zegar... O, tysiąc robuxów, aż coś boli? Są jakieś nowe Game Passy? Można wysłać prezent. Zamówię prezent. C D. Mm. Tam jest ten nowy dom, widzę. Czy coś tu się jeszcze pozmieniało? Chyba nie. Dobra, ale na wypadek sobie sprawdzimy. Chodź, Amela. Chodź, idziemy. Chodź, Amela. Ja mam być? Może być. Możesz. Ale nowy. Mamy prędkość. <laughs> Oczywiście. To jest takie głupie. Dobra, będziemy robić oczywiście dzisiaj opening sobie robimy z Amelą, czyli inaczej fajne konto. Oczywiście. Ten dom jest mega ogromny, jak na taki zwykły.
No i tutaj mamy zwykłą kuchnię. Nawet git. O, dzięki za współlokatora. Tutaj mamy... Mm, ciekawe, czekaj. Oh my gosh, tu można pod schody wchodzić. Tutaj mamy łazienkę. E, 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 M. Tutaj mamy ten. Tu mamy taki fajny tarasik, który... Ale on jest duży ten taras. O M G, można stąd wyskoczyć. <laughs> Fajna. Fajna taka zabawa. No dobra, możemy sobie zobaczyć, co tutaj jest. To jest tak, a to tak po prostu to jest dobra, git. Dobra, idziemy na górę. Idziemy na górę, chodźmy, idziemy na górę. A co tu jest? Ło, pani, jaki wypasiony pokój. Lecimy na górę. Tu mamy łazienkę, taka fajna nawet. Tu mamy pokój dla dzieci. O Jezus, pufa, ale cute. Dobra, lecimy. Mm, tutaj mamy... Jociś! Łazienka na rozcież otwarta, bardzo ciekawe. Ja mam... O, ale to jest ładne. Od razu mogę się trochę umalować. Nie, żartuję sobie. Ja się nie maluję. Mm, kominek. Od razu fajnie to się robi wtedy. Mamy też tutaj oczywiście tarasik. Tarasik. Tarasik jest no, dosyć malutki. Ale no można tutaj sobie pochodzić. I tak dalej. Mm, jest fajny ten dom. Jest bardzo taki fajny. Przód ma taki idealny na auto czy coś w tym rodzaju. Dobra, to lecimy. Czekaj, mogę wziąć rower. Czekaj, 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 czekaj. Chodź, siadamy. Dan, daran, dan, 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 dan. Idziemy sobie na rowerku. Idziemy sobie może jeszcze kolor fioletowy. Dobra. Ej, to są filmy, tego nie było. To było, to tak było. Dobra. Jedziemy, jedziemy. Tu, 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 tu. Dobra, możemy sobie zobaczyć tu. Sobie zobaczymy. Czy tutaj... Chińszczyzna. No to chyba było, nie wiem. Niedawno nie byłam na Brookhaven, więc jest nowe ogólnie. Mala, Mala jest tu. Chodź, Mala. Dobra, zobaczmy sobie w kinie. Czy tutaj mamy jakiś nowy film? Nie wiem, ale wiem, że to jest pokazane. Dobra, nieważne. Mm, jesteśmy tu. No siema. Zobaczmy sobie górę. Wiadomości.
A w pogodynkę. Dzień dobry, jestem Weronika, a ja wam dzisiaj mówię prognozę pogody. <laughs> Jest dzisiaj bardzo cieplutko na Brookhaven. I odwiedzi nas gwiazda. Gwiazdy, których wszyscy znają, czyli Gen Z. Nie no, żartuję sobie. <laughs> Ale to jest głupie. Chodź, Amela, idziemy. Ale nie da się tam jechać. <laughs> Wiem. Chodź. Wiemy. Chodź, Amela. Chodź, Amela. Wiemy, zobaczymy, co tu jeszcze jest. No to było. To wiem, że galeria też już była dawno zmieniona. Więc tu chyba nic nie będzie nowego. Mm, czekam, czekam. Chodź. E, weźmiemy sobie rowerek, będziemy jeździć rowerkiem. Chodź. <laughs> Jedziemy rowerkiem. Tak normalnie, dobra. Mm, tu się chyba nic nie zmieniło. Motel był. Ciekawe, czemu jest motel, a nie hotel. Zobaczmy sobie coś tutaj. Co tu mamy jeszcze? Hmm. Przedszkole się widzę, że zmieniło. Tu, tu, tu. Szkoła jest taka, jaka jest. Wiem, idziemy sobie popływać do jachtu, pojedziemy sobie. Nie wiem, czy... Wiem, że tutaj są jakieś emotki ogólnie z... bez sensu za V I P a. Jest jedna pozycja dwadzieścia osiem z listu imprez. Ale po co komu... <laughs> Co tu się... Co tu... Co tu się odwala? Dobra, jesteśmy. I chodźmy sobie na górę, odpocznijmy se. A, ale spokojnie. Hmm, zobaczmy sobie, czy coś, czy zobaczmy sobie w katalogu, czy coś się zmieniło. Jakieś ubrania. Mm, no, wszystko to samo. Mm, akcesoria. Więc tu mogę się jeszcze zmienić. Wiem, że emotki się na pewno zmieniły. I jest ogólnie teraz więcej Game Passów, mi się wydaje. To nie są wszystkie Game Passy, mi się wydaje. A jest, są na bank są jeszcze jakieś pewnie jeszcze rzeczy na Game Pass. Ej, paletka. To fajne. O M G, ale to jest fajne. No, no, no. C może. Co to jeszcze mamy? Szminka, oh my gosh, szminka. Ale cool. Aparat. Ej, mega cool, to jest mega cool. Boombox.
Tu można muzykę z tego puszczać, nie tylko radia. Mm, w aucie, tylko tutaj też jakby. Weźmy to, schowajmy. Co to jeszcze mamy nowego? Stół z babeczek. Jedzenie. Jedzenie! Ale to jest bez sensu. Muszę to położyć? Nie. <laughs> Oh my gosh. <laughs> O M G, ale to jest fajne. Dobra. Siema, nagrywamy pioseneczkę. <laughs> Nie no, pioseneczka będzie oczywiście film już kiedy. I to będzie... Mm, nie, niedługo. O kurde, wziąłem ten mikrofon, a powinien być. Dobra, robimy hello, hello. Witam was serdecznie z Vera Gaming. Kurde, zaraz mi coś... Dobra. Jest kids. Chodźmy sobie tu. I hejo, hejo, z tej strony Vera Gaming, nagrywamy moją pierwszą nutę na tym kanale. Czy ogólnie pierwszą nutę. No i dzisiaj ten, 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 ten. Nie zdradzam jeszcze piosenki w życiu. No, tańczymy sobie jeszcze. Zaczarowany kilo. Kopilia wygląda. Dobra, tańczymy. Tralala, tralala, bum, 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 para, para, pam. Tu, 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 tu. Gramy sobie na tak. Dzisiaj tutaj ja, a, a, a. Tu, Łopa Gangnam Style, ten, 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 ten. Dobra, lecimy. Tun, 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 tun. Pozycja imprez. Pozycja imprez. Ej, mi ze stopy nawet tak wychodzą. Tilili, ten, teren, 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 dan, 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 dan. A dzisiaj? Dzisiaj Amela jest moją po prostu kamerowniczką. Nagrywam jej T D. Mega piękne otoczenie. Ej, ja wiem, co zrobimy. Czekaj, Amela tak się kręci dookoła.
Kurde, nie to chciałam. Nie to chciałam, nie to chciałam, to chciałam. O, no kurde no, weźcie. To chciałam. No i git. Taran, tan, taran, tararan, dan, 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 tararan. Tańczymy z Nati, z, jaką Nati? E, z Amelką. Brookhaven R P. Tylko nie... Mm, zaraz. Dobra, git. I sobie to ten... Taran, tan, tan, taran, tan, tan, tan. Dobra, gitara! Lecimy sobie. Zobaczmy, co to jeszcze mamy. No to jak zawsze było, się sobie powiemy. Ui. Na plażę idziemy. Tu, tu, no dzisiaj będzie odcinek dosyć krótki, bo... <laughs> Dobra, ja się przebieram mój strój. Oczywiście. E, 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 a co mi się stało? Moja koszulka! Moja koszuleczka! Ui! Kurde. Co mi się stało? Kurde. Piżama. Kurde, gdzie jest moja? Nie pytajcie, okej? Fajnie, nie ma. Czemu nie ma mojej koszulki? Dobra, musimy sobie wziąć jakąś inną. Mm. Summer. To coś powinno... O, to jest ta koszulka, którą ja zawsze mam głowie. Dobra, gitara, chodź. Idziemy. Dobra, mam pomysł, wyjdziemy tam po prostu... Ym... rowerkiem, chodź. Idziemy rowerem na górę. Ech. Ciężkie. Po górę rowerem wymyśliłam. Le, le, e. Dobra. Lecimy. Hop, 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 hop. Dobra. Lecimy, lecimy, lecimy. Jezus Maria, jak to ciężko leci. Ych, ych. Dobra, jesteśmy. Pyk. Dobra, Amela, wsiadaj. Lecimy. Lecimy.
Lecimy. Subujcie Werkę. Dobra. Ui! E. <laughs> Czemu to nie działa? O, działa, działa, działa. Ui! Ale magic! Latamy na Brookhaven za Amelą! <laughs> A więcej przygód jeszcze będzie na spotkanku jutro. Znaczy, Boże, jutro, pojutrze. Tak? Tak, jutro jest czwartek. Nie, dziś jest czwartek. No tak, jutro spotkanko jest. Piątek, godzina szesnasta trzydzieści. Na Brookhaven się spotykamy. Oczywiście będę was jeszcze zapraszać na Robloxie. I będę wam info dawać oczywiście. No i lecimy. Jezus, jak ja... Co to jest za lewitacja od boku? Ui. Tak się fajnie tutaj leci. Ale ktoś z tych domów, wszystkie są naprawdę domy. Naprawdę. Motel był oceniony, teraz ogólnie są nowi deweloperzy w Brookhaven i ja widziałam odcinki takie na przykład u innych youtuberów. No i tam pisali, że jakby to tragedia, coś tam, coś tam, ale ja nie wiem. Ja nie wiem ogólnie, co jest nowe, bo ja rzadko gram w Brookhaven. Większość dla mnie jest nowa. Ale no, wiem, że tego na pewno było. Co to jest? To jakiś typ? Nie, to... Oh my god, zmienili ten trochę. Wiu, wiu, wiu. Gdzie Amela? Amela tam leci. Ui, ale super. Lecimy jak najdalej. Czekaj, bo Amela już tam skoczyła. Ui. Dobra. Czekaj, Amela, ustaw się ładnie. Dobra, widzowie, kończymy ten odcineczek. <laughs> Spoko. Dobra, widzowie, kończymy ten odcineczek z update'u Brookhaven. Nie jest taki już nowy, bo parę dni temu to było. No i ja się z wami żegnam. Pa, pa!